Elżbieta Krystek Jones. Rybka niewidka, babka piaskowa. W zatoce morza babka piaskowa wychodzi z piasku i w nim się chowa. Ta szaro-żółta mała rybeczka boczki ma w kropki, jak biedroneczka. Woda cieplutka, czysta i płytka, cieszy się babka, rybka niewidka. Obok ławica innych płynęła, niewidka z nimi w dal odpłynęła. Opowiadał Bogdan Dmowski.